tym, patrzcie, kto wrócił. Patrzcie, kto wrócił.
Siema.
Czarek w końcu w domu. Co robicie?
No, właśnie oglądamy te pliki z naszego wyjazdu i sobie wspominamy.
Oglądacie pliki, tak? Sztosik. I jak było?
Było cudownie, niepowtarzalna przygoda i na pewno zapamiętam te dni do końca moich dni.
<laughs> Pedro, a jak według ciebie?
Było ciężko, było ciężko i oglądajcie, bo jest ciekawie, naprawdę.
No, musicie obejrzeć film.
Dobra, a jedna największa przeszkoda jaka była?
Język
<laughs> Język. Wiesz co, no chyba w sumie to mogło być no, to jedna z większych y, przeszkód, ale myślę, że też jedną z największych przeszkód był autostop pierwszy.
A, to, no, to prawda.
No, złapanie, złapanie pierwszego, pierwszej osoby, która chce, wiesz, chce się jakoś zaangażować, pomóc trochę, nie?
Ciężko, ciężko, no. No, racja. No to kochani, oglądajcie film, który będzie kiedy na kanale?
Chyba w poniedziałek?
Chyba w poniedziałek, no albo we wtorek.
No, to macie oglądać.
Zwrotek, a już ego jakby kurwa trzecie oko. Nowy seller, starą młody wyga, jebać pseudo koko. Brudny Boston, pokolenie tej bajeczki Kodul i oko wrogi tezą, że tu niby ktoś mi mówi coś nie wolno.